Prowadziłem ten zespół. Kiedy przyjechałem do Krakowa i byłem już w Krakowie drugi raz z Bydgoszczy, chyba trzeci dzień albo czwarty, wyszedłem na rynek, a na rynku spotkałem, patrzy się, idzie taki mój dobry znajomy, młodszy kolega. Nazywał się Marian Walek-Walewski. I Marian Walek-Walewski tutaj od strony ulicy Szewskiej na rynku mnie zatrzymał i mówi: cześć, cześć, co tu robisz? Ja mówię, no przyjechałem do Krakowa, bo będę tu zespół zakładał. Ty będziesz, chcesz tu zespół zakładać? Ja mówię, ale dlaczego niby nie? Kochany, tu mi włosy wyrosną, pokazał, jeżeli w tym mieście coś się da załatwić. Na to ja powiedziałem, no to dobrze, ale ja spróbuję jednak. <laughs> Spróbuję. I wydaje mi się, że mimo tych takich proroctw kasandrycznych udało się zrobić coś, co właściwie muszę powiedzieć w życiu Polski było ewenementem. Właściwie zespół był zespołem narodowym. Oczywiście potem powstawały następne zespoły w Poznaniu, w Warszawie, gdzieś indziej, prawda, we Wrocławiu, prawda, różnej maści, ale myśmy byli ciągle tym wzorem i tym sumieniem artystycznym. Muszę powiedzieć tutaj, że no, nie wiem, czy to takie jest, może to tak nieładnie, ale to powiem, prawda. Często nas przeciwstawiali innym zespołom w Krakowie. Mówili, to proszę bardzo, jak oni grają, to tak powinno być, prawda? Czyli, że szliśmy dobrą drogą. Szliśmy dobrą drogą. I tak było, dopóki się coś nie stało. Mogę z dużym prawdopodobieństwem powiedzieć, że sądzę, że wiem, co się stało i powiedziałbym nawet, no, tak jak to mówił Kaczyński, to moje podejrzenie graniczy z pewnością. <laughs> Prawda? Z pewnością, że komuś to było nie na rękę. Ja się zastanawiam nad tym i tutaj chciałem się podzielić z Państwem taką szerszą może refleksją. Capella Cracoviensis powstała dzięki Katlewiczowi, który mnie zaprosił i namówił do tego, żeby założyć, i dzięki mojej pracy. Ponieważ nie było nic. Kiedy przyjechałem do Krakowa, muszę powiedzieć, że szkolnictwo miało swoje wielkie osiągnięcia, ale niestety tylko w pewnych dziedzinach.
Przecież jest taka sytuacja, że nawet jeszcze dzisiaj, po 60 latach, to my właściwie powinniśmy mieć 6 przepięknie śpiewających tenorów w Akademii Muzycznej, nie ma ani jednego. Prawda? Więc są takie luki, prawda? To samo było w 1970 roku, kiedy ja wróciłem do... Nie było waltornisty, nie było puzonisty, nie było altowiolisty. Pierwszy altowiolista, który był kimś, to był Polonek. Prawda? No i był, no oczywiście w orkiestrze radiowej ówczesnej, no byli muzycy, ale to nie byli wirtuozi jacyś ekstra. Nawet czasami byłem zdziwiony, że oni grają, bo znałem tych ludzi. Więc nie było to tak łatwo od razu zmontować wirtuozów najlepszych, ale cały czas dzięki temu wytrwałemu działaniu, że jeżeli ktoś, na przykład Leszek Barnat, świetny skrzypek, odszedł do Metropolitan Opera i tam grał do orkiestry, prawda, to na jego miejsce nie można było wziąć kogoś gorszego. To wziąłem Urszulę Górniak, ale Urszula Górniak odeszła i została koncertmistrzem, uwaga, w operze w Brukseli. I tam do swojej śmierci grała, bo bardzo młodo umarła na nowotwór, prawda? A na miejsce Urszuli Górniak przyszła piękna dziewczyna, prawda? Ta Szczepańska Lucynka, która znowu wyjechała do Lille na przesłuchanie i miała grać koncert ze mną w Nowym Sączu jako solistka. I dzwoni do mnie, że ona nie przyjedzie, bo Jean-Claude Casadesus powiedział, że albo od razu przyjdzie grać, bo jej się bardzo podobał jej granie, albo jak wyjedzie do Krakowa, to on już jej więcej nie weźmie. I pani Umińska, legendarna skrzypaczka i pedagog, zadzwoniła do mnie i mówi: panie Gałoński, no przecież to jest szansa dla tej dziewczyny. Ja mówię, ale przecież może przyjechać, zagrać koncert solowy i pojechać. No ale widzi pan, to tam tak jest. Prawda? I tak odszedł tam Stalanowski, i tak odszedł tam mnóstwo, mnóstwo i Bąk, mógłbym tu całą taką kapelę drugą zrobić z tych samych po prostu ludzi, którzy biegali. I przyjechali na to miejsce inni. Każdy zdawał egzamin i przyjechali zawsze młodsi i zawsze przynajmniej na tym samym poziomie. Ostatni taki, który był, to był Frajczyk, który przyjechał do nas, prawda, przyszedł na egzamin, zagrał i potem od razu dostał Propozycje grania solo. Bo jeszcze jedną rzecz, to się nie da tak od razu powiedzieć o wszystkim. Ale po to, żeby ktoś był dobry, to ten ktoś musi się sprawdzać bardzo, tak powiedziałbym, osobiście na estradzie. To nie może być masa ludzi, że przyjeżdża wór z ziemniakami i tam jest wśród tych ziemniaków jest jakiś ten jeden ziemniak, prawda? Czy burak, jak to się to teraz mówi, prawda? <laughs> Tylko tam są, to muszą być ludzie, którzy coś od siebie dają i trzeba im to udostępnić. Każdy muzyk, ci, którzy są tutaj jeszcze koledzy tutaj są, wiedzą o tym. Nie ma ani jednego muzyka w kapeli starej tej, co była. Kto by nie był kiedyś solistą. Jedni mieli, jak to się mówi, cięższą zbroję, drudzy mieli może lżejszą zbroję, ale każdy coś grał, bo każdemu się dawało szansę. Jedna tylko osoba była w tym zespole i której nie chcę mówić nazwiska, która przyszła do mnie i powiedziała: panie dyrektorze, ja pana bardzo proszę, ja nie chcę grać solo. Proszę bardzo. Ale każdemu dawałem tą możliwość, bo to jest ważna sprawa, proszę państwa. To jest ważna sprawa, to jest rozwój muzyka. To są wszystko rzeczy, które są bardzo skomplikowane, ale bardzo istotne dla rozwoju muzyki. No i tak to szło <laughs> aż do 1900, do 2000 tam któregoś roku, gdzie nagle okazała się w jednym takim, no powiedzmy sobie, tabloidzie taka notatka, prawda, że w tym tygodniu będzie wykonany rekwiem Mozarta 1 listopada, a na drugi dzień będzie wykonany rekwiem Verdiego. Oba koncerty z kapelą <laughs> Cracoviensis będzie dyrygować Stanisław Gałoński, a ponieważ wiem, na co pana Gałońskiego stać, to od razu piszę w tym, że ja nie pójdę na ten koncert. To była reklama tego tabloidu naszego koncertu, prawda? Żeby wszyscy wiedzieli, jaki to świetny koncert, bo od razu mówi ten dziennikarz, że on, znając mnie, nie wiem, czy to jest, co to jest, że nie, czy to jest uznanie, czy to jest, nie pójdzie na taki koncert. No i od tego się zaczęło. Potem zaczęto robić tak, jak to się robi często w polityce, że się mówi, że jest źle, jest źle, jest kryzys, W kapeli jest kryzys. Na czym ten kryzys polega? Nikt nie wie. Ja nigdy nie walczyłem z żadną prasą. Ja nigdy nie walczyłem z żadną opinią. Każdy może, jeżeli chodzi o sprawy artystyczne, może mnie zakwalifikować jako geniusza albo jako zero. To jest jego prawo. To jest jego prawo. No niemniej jednak urabianie opinii swoje niosło, prawda? No a clue było wszystkich w telewizji, prawda? Kiedy było zrobione coś w rodzaju sądu nade mną w telewizji publicznej i dziennikarka powiedziała do mnie, prawda? No przecież pan mógł, że przecież to wszystko, co robi pan, to można zrobić lepiej. Ja powiedziałem, i to, co pani robi w telewizji w tej chwili, bo to było na żywo, można zrobić lepiej, bo ja mogę pani powiedzieć, że pani się w ogóle na tym nie zna. Bo to można zrobić lepiej. I zrobiło się, tu ktoś tu był z tych państwa wtedy i tak, i to słyszał, prawda? I od tej pory skończyło się. I tak to szło. Potem były sądy nade mną, no, takie nieprzyjemne, głupie to, prawda? To jest takie ludzkie. Tabloid ma to do siebie, że przede wszystkim niszczy innych. Niczego nowego nie wprowadza, żadnego pozytywu, ale natomiast niszczyć, bo to jest radość. To jest radość, że się niszczy, prawda? Prawda? Więc, no i tak to po prostu odeszło i potem się okazało, że jeszcze oprócz tego nie mogę też powiedzieć, żeby te opinie nie rzutowały na niektórych członków zespołu. Siłą faktu, bo jeżeli się słyszy, że jest źle, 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 no to może jest rzeczywiście źle, a mogło być jeszcze lepiej, prawda? No i są osoby, które są zbałamucone, albo może nie czują się zbałamucone, może uważają, że jest wszystko dobrze. Nie wiem. Ja w każdym razie, tutaj też koledzy są, to pamiętają, że na jednej z ostatnich prób powiedziałem, że do zespołu, proszę Państwa, proszę mi wierzyć, że ja mogę żyć bez kapeli. Jeżeli będzie trzeba odejść, to ja zabieram partyturę i wychodzę. I tak zrobiłem. Panie Adamie, nie za długo, no już może wystarczy, prawda?